Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w tym odcineczku na kanale. I dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że szukam osoby do trade'a. E, ogólnie takiego trade'a troszeczkę większego, albo po prostu takiego, można powiedzieć, wyrównanego trade'a, czy cokolwiek. Szukam osoby, która może się wytradować za cały mój ekwipunek, za kosę oczywiście, w gierce C S G O. E, chodzi tutaj o cały ekwipunek. Za chwilę wam pokażę cenę całego ekwipunku, która tutaj, znaczy to nie jest cena, która aktualnie jest, ponieważ jeszcze kilku itemów nie ma. Zaraz wam pokażę na Steamie e, itemy większość. No i patrzcie, tu na przykład mam e, skin, na przykład to, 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 tutaj Mortis na przykład i inne berety, inne takie rzeczy. To jeszcze dopiero będzie. Na razie mam ekwipunek tu, tutaj na tej stronie dwieście trzydzieści cztery złote. Razem z Mortisem, który kosztuje około siedemnaście, to będzie dwieście trzydzieści pięć złotych. Znaczy co ja gadam, dwieście czterdzieści pięć złotych to około będzie tyle. Dodać jeszcze tutaj te skinki tutaj, które są, te graffiti, tutaj właśnie te dwa i tutaj coś. To będzie właśnie jakieś dwieście pięćdziesiąt pięć około ekwipunek. E, żeby wam pokazać, tutaj mam na przykład tego Mortisa, e, M cztery jeden S, maź na przykład, tutaj jest palnik Bunsena, e, skrzyneczki jeszcze do tego dolecą, to na pewno. E, odznaki Hydra, tutaj jest Feniks, łatwizny. No tutaj też są takie odznaki. No i tutaj taki ekwipunek, e, za dwieście sześćdziesiąt złotych. Myślę, że to jest dobra cena, ponieważ na tej stronie nie ma kosy dwieście sześćdziesiąt złotych. E, więc myślę, że jakby, e, może ktoś, ktoś się zgłosi pod odcinkiem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, napiszcie komentarz. E, ja na pewno się do was odezwę. No po prostu, e, zadam wam jakby, e, po prostu na Discordzie pogadać ze mną, bo jeżeli ktoś będzie chciał oczywiście tego trade'a, to po prostu dam pogadać z kimś na Discordzie. No chciałem dać takie ogłoszenie, że jeżeli ktoś by chciał mój cały ekwipunek, tutaj jest do każdego, e, do każdej broni skin tutaj aktualnie. Jeżeli ktoś chce, to zostawcie tutaj lajkacza, subika, no i po prostu, e, napiszcie komentarz. No ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się do następnych i elo elo.